Wesołego Alleluja. Pan zmartwychwstał trzeciego dnia. Akurat dzisiaj przygotuję sobie film. Akurat na niedzielę, na święto. Świąteczny, wielkanocny pociąg w specjalnym składzie na święta osobowy. Przy okazji pokażę Wam, co jest w tym dużym kartonie. Karton bardzo wielki. <laughs> Lusia, widzisz, widzisz. Perła u żonki na kolankach, a Lusia mnie pilnuje, za mną biega. I tutaj mamy, film będzie poza kolejnością specjalnie w niedzielę wielkanocną.
Miałem nagrać specjalny unboxing, ale pokażę, co było w tym kartonie. Kupiłem za 5 zł 8 takich wagonów. Reklama browarów. Zobaczymy, czy te wagony da się uruchomić na tory. Koła normalnie jeżdżą, ale widzę, że musiałbym je tam skleić, bo one są jakoś tak dziwnie, bo to są wagony, które są właśnie na samochodach ciężarowych, na platformach, ale one były właśnie osobno, tak. Też sobie kupiłem takich 5 wagonów, a czy 8 wagonów za 5 zł. Bardzo ładne mi się, dlatego mi się podobały. W razie nie będzie ich szło uruchomić, to mogą stać wszystkie na bocznicy kolejowej. To ja sobie może odjadę trochę dalej Ludmiłką świąteczną, bo dam ją za lokomotywownię. Też jeden wagon jest taki, drugi wagon jest taki. To są jakieś reklamy piw. Kolejny wagon jest taki. Bardzo mi się te wagony podobają. One mogą nawet w ogóle stać jakoś na bocznicy, na module i reklamować różne browarki. Ale wagony są naprawdę fajne. Także będę widział, jak z tymi kołami uda mi się zrobić, to wszystkie będą na module. A jak uda się mi z kołami coś zrobić, sprzęgi sobie dorobię i będę mógł być w takim pociągu reklamowym. No i dwa wagony mam, które nie są na platformach samochodowych. To tu jest taki jeden. Czy ja nie będę z tego wyciągał, tylko tak dam. A one nie są na platformy, dlatego że te dwa wagony nie mają tych wkrętków na śrubki od spodu, nie? Bo tutaj one są przywiercone, przykręcone do platformy kolejowej, tego na tira, nie? To są te same wagony i mamy 8 takich fajnych wagonów, które na pewno wykorzystam albo na platformę, albo może zobaczę, uda mi się te koła uruchomić, dlatego że te koła latają na osi A ja muszę je na stałe na osi przykręcić, żeby one mi nie chodziły, te koła, nie? Bo to nie są w ogóle żaden taki tabor na tory Piko, tak jak Piko czy inne firmy, tylko to są takie właśnie specjalne takie zabawy takie dla dzieci. Ale mi się podobają, to sobie wziąłem za 5 zł, to nie majątek. Lecimy dalej. Kolejny model to jest taka fajna ciężarówka z przyczepą, na której jest wóz strażacki. Dlatego taki musiałem od razu mieć. To jest samochód marki MAN. Ale nie będę z tego wyciągał, bo ja sobie będę musiał tak nożykiem to wyciągnąć, żeby te obrazki sobie zostawić, bo są fajne te obrazki. Jako reklamy można, bo to w ogóle są reklamy browarków, tak? Także będzie fajny pojazd na moduł. One są po 8 zł na Allegro lokalnie. Ten dostałem za darmo. Taki dodatek, bo tego nie zamawiałem, to mi gościu dorzucił mi do paczki. I ten jest gratis do paczki. Ten to musiałem mieć. Piękna sprawa. 8, 2, 6 koni. 6 koni, które platforma i parowóz wąskotorowy. Tu widać zdjęcie takie jest fajne. Widać te konie jak ciągną parowóz, rzeczywiste tam fotografia. I tak sobie obetnę, żeby tą fotografię w całości zostawić na module. Znaczy na pewnicy sobie na ściankę przypnę, żeby będzie fajny obrazeczek. A to będę musiał koniki przemalować, dorobić sobie całe uprząż lejce. Jeden koń zostanie biały, to jednemu grzywę dorobię czarną. Czarny koń, szary koń, brązowej farby nie mam, żeby zrobić konia brązowego. Ale to mi się spodobało, to musiałem to mieć. Takie ciężarówki to gościu ma na Allegro lokalnie po 8 zł, a takie z przyczepami, takie więcej to po 13. Ale to nie pójdzie na moduł, tylko to pójdzie na tą dolną makietę, bo te konie są w skali 1,72. To akurat tam sobie, tutaj sobie tam dam, że niby wąskotorówkę dali na... Ale mi się to bardzo podoba, to musiałem to mieć. Kolejny model, który mi się bardzo spodobał, to taki fajny tir, który ma wagon na platformie. Taki kurde naczepa na platforma na ciężki towar specjalny. I tu jest piękny taki wagon, samochód elegancki. Także będę miał, to wszystko jest reklamy browary, jak widzę, ale mi to nie przeszkadza. Piękne modele, bardzo mi się podobają. Tutaj mam taki model, można powiedzieć, z rodu Ameryki.
Tir, który ma dodatkową przyczepę. Takie wielkie składy jeżdżą w Stanach Zjednoczonych. Takie duże ciężarówki. I właśnie taki też chciałem mieć na module. A najbardziej chciałem mieć tak zwany, ja zaraz tylko dam pauzę, to schowam to już. I najbardziej chciałem mieć tak zwany australijski pociąg szos z krainy kangurów. Takie długie składy właśnie. Ciągnik siodłowy, naczepa plus dwie przyczepy, to w Australii tego pełno jeździ. Mam taką książkę, czytałem w ogóle. Australijskie pociągi szos z krainy kangurów. Tam był taki wywiad z takim właśnie kierowcą, który taki skład prowadzi. To właśnie opowiadał, że on ma już takie doświadczenie, że wszystkie zakręty, skrzyżowania, wszystko dobrze bierze. A ci młodzi kierowcy, którzy początek, tak, pierwsze takie jazdy mają takimi autami, to nieraz na krzyżówkach tak zajadą, że muszą wszystko odczepiać i muszą po prostu nowo te zestawy składać, bo nieraz się po prostu nie wyrobi. Bo taki młody kierowca, który jest niedoświadczony, a ten, co z nim był wywiad, mówi, że on na początku też tak było, że on też miał problemy z zakrętami, ale teraz już tak się wyrobił po tylu latach, że problemu nie ma, żeby takim składem jechać. Także taki skład australijski pociąg szosowy chciałem zawsze mieć, marzyłem, tylko na takiej makiecie to było nierealne. Było nierealne. A teraz mam na module będzie amerykański. Amerykanie mają przeważnie takie składy. Naczepa plus przyczepa. Nie wiedziałem właśnie, żeby takie długie składy były w Ameryce, ale tam to jest też możliwe. Ale auto naczepa plus przyczepa, takie coś jeździ na 100% w Ameryce, bo widziałem na różnych filmikach, filmach, ale takie coś, taki zestaw to widziałem na filmach w ogóle, w wywiadach. Nawet nie wiem, czy czasami na Crocodile Dundee nie ma, jak przejeżdża koło baru taki samochód. Australijski pociąg szos z krainy kangurów. Także te giganty pójdą na moduł. Dobra, jeszcze podejdziemy sobie tą Ludmiłką z powrotem. Elegancko. I tu do foteczek. Teraz zrobię trochę foteczek. I znowu te fotki umieścimy na grupie, znaczy nie na grupie, tylko na stronie mojej na Facebooku.
Makiety kolejowe, a czy lokomotywy 187H0, makiety kolejowe Krystiana i Moni, strona na Facebooku. Tam sobie zdjęcia zawsze wrzucam, jak filmy nagram, potem zdjęcia robię i wrzucam wszystko na tą stronę moją. No to do następnego, jeszcze raz wszystkim wesołych świąt, szczególnie dużo zdrowia, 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 bo zdrowie jest najważniejsze. Także jutro ten filmik w niedzielę poleci poza kolejnością. No to do następnego, hej.